Będzie dobrze, Kropko. Tak, na pewno. O, to dziewczynka. Mhm. O, śliczne. Myślałam, żeby ją nazwać Kali. Kali? Hmm, takie nietypowe. I o to właśnie chodzi. No, myślę, że jest fajna. Kali, musisz wyjeżdżać? Nie martw się, mamo. To będzie tylko na jakiś czas. Wrócimy tu. A jeżeli o nas zapomnisz? Nigdy o was nie zapomnę. Nawet jak będę na drugim końcu świata. Hmm. A to? Będę tęsknił, skarbie. Nie martw się. Będę się nią opiekowała. <laughs> Oczywiście, że tak, Peter. Bawcie się dobrze. Pamiętaj, wygraj mnóstwo pucharów. Demon. No co? Skoro ma okazję? Niemieckie zawody skokowe? To jest naprawdę coś. Może tam się rozwinąć. Stać się sławna. Na każdym plakacie z zawodami skokowymi w Niemczech. Kali na jakimś tam miejscu, nie wiem jakim. No, i nazwa zawodów oczywiście. <laughs> Och, tato. Zanim dojdę do takiego poziomu, to troszkę minie. Nie, myślę, że ty masz to we krwi. Tak sądzisz? No przecież twoja babcia była tak samo dobra jak nasza Kali. Może odziedziczyła to pod niej. Od niej. Myślę, że prędzej ode mnie odziedziczyła to, że jej się nie uda i że będzie miała zawsze drugie albo trzecie miejsce. Ale co ty w ogóle opowiadasz? Naprawdę. Proszę, nie martwcie się o mnie. Jestem już dorosła, nawet jeżeli nie wygram. Co z tego? No i tak będę się cieszyć. No właśnie. No dobrze, przepraszam. Jesteś już dorosła, nie będziemy ci mówić, jak masz postępować.
Po prostu życzę ci powodzenia. Przepraszam za niego. Nie, spokojnie. On zawsze taki był. Tak. Muszę go jakoś uspokoić, bo pewnie zaraz będzie płakał, że odjechałaś. Tak, lepiej idź. Trzymaj się, kochanie. No to co, jedziemy? Oczywiście. Jesteś gotowa? Pewnie. Ach, jak dobrze być w domu. Tak. Wiesz, muszę oznajmić moich rodziców, że wróciłam, więc ty też lepiej to zrób. Oczywiście. Pa! Mamo, tato! Kali? To naprawdę ty? Tak. Och, chodź tutaj. Ale urosłaś. <laughs> Przecież jestem cały czas taka sama. Cześć, mamo. Mm. Tak tęskniliśmy. No i co? Opowiadaj, jak to było? A wiesz... Yy... Yy? Przepraszam, ale kto to jest? To twój braciszek. Co? Dlaczego nic nie mówiłaś? Kiedy zaszłaś w ciążę? W zasadzie jeszcze przed twoim wyjazdem. O. Yy. Ale wiesz, nie chciałam cię tym martwić, bo gdybym ci powiedziała, to byś tutaj została. Bym się cieszyła, ale jednak nie spełniłabyś swoich marzeń. Ojej, mamo, przecież mogłaś mi powiedzieć. Jak on, jak on ma na imię? Rio. Słodziak. Podobny do ciebie, jak byłaś mała. Tak, tak, bardzo śmieszny. No i co? Ile wygrałaś? Demon. No co? Trzeba się spytać. Cóż, mm, ta informacja cię nie <clears throat> ucieszy, tato. Czyli? Miałaś rację, mamo. Jestem dokładnie tak sama jak ty, jeżeli chodzi o zawody skokowe. Aha, czyli jakie miejsca miałaś?
Drugie, trzecie, nawet czwarte. Cały czas w każdych zawodach pokonywała mnie jedna zawodniczka. Nie pamiętam już, jak się nazywała, ale po prostu była najlepsza. Wygrywała wszystkie zawody, w których uczestniczyłam. Zawsze ja byłam po niej. Po prostu zawsze musiała wygrać. Miała taką ambicję, mnóstwo nagród i nie powiem czego. Po prostu taka prymuska, że aż chciało mi się zwymiotować. Och. Więc gdyby nie ona, to prawdopodobnie może poszłoby mi lepiej. A jak tam Pepper? Cóż, jej chyba się bardziej poszczęściło. Zdobyła kilka fajniejszych nagród, jeżeli chodzi o pokazy koni i też ujeżdżenie. Chyba kilka razy wygrała, z tego co wiem. Więc jej chyba poszło lepiej. Tak samo jeżeli chodzi o powożenie. Cóż. Nie zamartwiaj się, kochana. Dla nas najważniejsze, abyś się rozwijała. Bo pomyśl sobie, wyjechanie do Niemiec, do miejsca, którego nie znasz, to musiała być niezła przygoda, prawda? I była. No widzisz? Dla nas najważniejsze jest to, abyś spełniała swoje marzenia, rozwijała się. Była żądna przygód. Jeżeli coś ci wpadnie do głowy i będziesz myślała, że jest to szalone i w ogóle bez sensu, zapytaj nas o to. Cokolwiek będziesz chciała zrobić, postaramy się, aby ci się udało. O, dziękuję. Takie miłe. No, a teraz gwóźdź programu. Wiesz co, może z- zostawmy to na jutro, co? Ona jest y, pewnie zmęczona. Co? W żadnym wypadku nie jestem zmęczona. Aha, <laughs> to dobrze. Bo ja i tata chcielibyśmy ci kogoś przedstawić, oprócz oczywiście Rio, to jest jeszcze jedna osoba, którą powinnaś poznać. Czyli kogo? O, idź się z nim przywitać. Że co, proszę? Przecież mówiliście, że dacie... Co was wstąpiło? Cóż, zobaczyliśmy, że pojawił się nowy ogier w stajni naszej rasy i stwierdziliśmy, że pasujecie do siebie. Aha. Okej. Nie wiem, co mam o tym myśleć.
No, zagadaj do niego. Może akurat. No dobrze, skoro tak chcecie. Um, przepraszam. O, witaj. Ja nazywam się Crous'a, a ty? Cali. Czy to imię też się pisze przez C? No, w zasadzie tak. O, to jest zbieg okoliczności. Tak. Jesteś bardzo ładna. O, dzięki, wiesz... E, <laughs> stresujesz się? Tak, bo moi rodzice kazali mi do ciebie podejść i tak, no... Sama tego nie chciałaś zrobić. Nie. Chociaż może no i tak chcę. Sama nie wiem. Hmm. Może coś innego cię przekona. Um, ale to dopiero nasze pierwsze spotkanie. Ja... Nie gadaj tyle, tylko chodź. Nie bądź taką strachają. Strachajłą? Nigdy więcej nie chcę słyszeć tego słowa. Dlaczego nie chcesz go słyszeć? Tak, do mnie cały czas mówiła. Jedna uczestniczka w zawodach, która była najlepsza we wszystkich zawodach, w jakich uczestniczyłam. Ja się jej strasznie bałam. Ona to widziała. I przed każdymi zawodami. Ej, strachajło! To, to co? Które będziesz miała dzisiaj miejsce? Och, koszmar. Totalnie. Prawda, uff, cały czas mi się ona śni. Jakby była po prostu jakimś demonem. Spokojnie. Już nigdy tak się nie stanie. Ale ty jesteś uroczy i taki miły. No, to prawda. Cali, hmm? Wyjdziesz za mnie? Tak. Bardzo o tym marzyłam. Ja też.
Zebraliśmy się tutaj, aby połączyć węzłem małżeńskim Cali i Crous'a. Czy ty, Crous, dajesz tą oto klacz na swoją partnerkę na całe życie? A czy ty, Cali, bierzesz tego to ogiera na swojego partnera na całe życie? Tak, biorę. Zatem na mocy powierzonej mi władzy ogłoszę was mężem i żoną. Powiedz mi, dlaczego musisz wyjechać? Czy ja coś złego zrobiłam? Jeżeli tak, to mi powiedz. Nie, to nie chodzi o ciebie, tylko o mnie. Hmm? Chciałem ci coś powiedzieć, zanim wyjadę. Tak? Cali, bardzo cię kocham. <laughs> Wiem, skarbie, ale niestety nie mogę dać ci tego, czego pragniesz, czyli naszego dziecka. Dlaczego nie możesz? Już od bardzo dawna mam problemy ze zdrowiem. I kilka lat zmagam się z taką chorobą dosyć poważną. Gdybym nie dostała leków, już dawno by mnie tutaj nie było. Uff. Ale te leki w zasadzie tylko osłabiają coraz bardziej mój organizm. I jeżeli się nie wyprowadzę, to nie dość, że się zarazisz, to jeszcze mogę umrzeć, bo w tej stajni nie ma takich lekarstw, które by mi pomogły zwalczyć całkowicie tą chorobę. A dlaczego? Co robi ta choroba, że nie możemy mieć dziecka? Ta choroba powoduje też bezpłodność. Więc niestety nie możemy mieć razem dzieci. I muszę wyjechać do takiej stajni, w której prawdopodobnie mnie wyleczą, ale czy to jest prawda? Nie wiem. Och, kochanie, czy mogę ten ostatni raz cię pocałować? Możesz.
I nie martw się. Wierzę, że znajdziesz godnego mnie następcę, który będzie mógł dać ci dziecko. Czyli no, miałabym znowu kogoś pokochać? Ale ja kocham tylko ciebie. Wiesz, że... Wiem, że mnie kochasz, ale niestety musimy się pożegnać. Crous! Czy to było zerwanie? Nie. Dlaczego? Crous, proszę cię, wracaj. Nie. Tak nie może się tak skończyć. Ale dlaczego to tak się stało? Mógł mi wcześniej powiedzieć. Bym go wspierała. A teraz już za późno.